Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy prezentują historię dla dorosłych.
Historia dla dorosłych to przede wszystkim niezgłębione bogactwo faktów historycznych,
O.
O, tak.
analiz merytorycznych oraz głębokich rozważań ogólnych bazujących na dziejach.
Ja jeszcze jak. Dokładnie.
Tak.
To ja teraz nawiążę sprytnie do tematu odcinka.
Okej.
No, no.
Uwaga, nawiązuję sprytnie. Skoro padło słowo bogactwo, to opowiemy w tym odcinku o wybranych najbogatszych ludziach w historii. Nie wszystkich
Ale
Ale nawiązał,
wybranych.
bardzo sprawne i oryginalne nawiązanie.
ach!
Tak.
Zacznijmy od bogactwa jako takiego, samego w sobie, okej?
Mhm.
Bogactwo to ten moment, kiedy człowiek nie pyta, ile mam pieniędzy. Tylko pyta, czy moje pieniądze mają już swoje pieniądze.
Czy chodzą do szkoły?
Tak, no.
Dokładnie.
No, no.
Czy im rośnie? W sensie procent składany.
Tak.
Właśnie.
Jest w języku polskim takie powiedzenie bogaty jak Krezus.
Jest takie, no.
Tak? I nie jest to przesada, bo Krezus, ostatni król Lidii, to brzmi jak imię, ale to była nazwa państwa. On panował 560 do 546 przed naszą erą, prawda?
Czyli dawno.
Dawno. I przez starożytnych był uważany za uosobienie, za wcielenie dostatku.
I to do tego stopnia, że Krezus mógł liczyć złoto swoje posiadane przez siebie w tonach i on mógłby zamawiać sobie złote wieszaki do swoich złotych płaszczy,
Tak.
O.
a nawet płaszczów i jeszcze by mu resztę wydali oczywiście w złocie. Taki był.
I tu pytanie, skąd bogactwo Krezusa?
Tak, tak.
Lidia, jego królestwo, leżała nad rzeką Paktolos.
Mhm.
W jej żwirach od niepamiętnych czasów płukano drobiny złota.
Mhm.
Czyli ta rzeka, ten Paktolos, można powiedzieć, była takim ówczesnym bankomatem bez limitu wypłat.
Tak.
Tak.
Bo wkładasz tam cedzak do środka do tej wody, wyjmujesz i po prostu zawsze wyjmujesz weekend na Zanzibarze i dom w centrum Krakowa.
I jednym ruchem i ten. Mit mówi, że król Midas obmył tu swój złoty dotyk. Znamy króla Midasa. Co się dotknął, to się w złoto zamieniało. To było przekleństwo. Natomiast geologia odpowiada, <laughs> to nie Midas, to ja zrobiłam.
Geologia, tak?
Geologia.
Geologia. Krezus nie wnikał w spór. Miał ludzi od mitologii, prawda? I ludzi od łopaty. Pierwsi pisali ładne legendy, anegdoty.
No jak pisać to ładne raczej, no.
Drudzy regularnie płukali argumenty, których używał w życiu.
Poza tym to jest raz ta rzeka. Dwa, przez Lidię przebiegały drogi handlowe,
Mhm.
Mhm.
czyli kto trzymał Sares, stolicę królestwa, ten pobierał cła, kontrolował handel i składy, i stąd była kasiurka.
Mhm.
Ale prawdziwą rewolucją były monety.
Mhm.
Wcześniej krążył nieprzewidywalny elektron.
Tak się nazywał.
Tak, mieszanka złota i srebra. To jak czekolada bez procentów kakao na etykiecie. Mniej więcej.
Tak, tak.
I to tym płacili.
No tak.
No a i za panowania Krezusa Lidyjczycy rozdzielili kruszec i zaczęli bić złote i srebrne krążki o stałej próbie. To było ważne. To był pierwszy taki monetarna reforma. Na awersie był lew i byk, czyli był to komunikat. Silni, uparci, wypłacalni.
No,
Takie.
I król...
mądre.
Silnus, upartus, wypłacalnus po łacinie.
Łaciny też się nauczycie z podcastów radiowców bez cenzury. Ale król rozumiał też siłę PR-u.
To jest bardzo ważne. Tylko że zamiast billboardów takich reklamowych, no to on postawił na złote świątynie, na bogate świątynie, złote cudeńka.
Tak. Mhm.
Szczególnie słynne wota w Delfach, w sanktuarium Apollina.
No, uwielbiał Apollina Krezus.
Apollina. Gdyby Instagram wtedy już istniał i
Uwielbiał to.
Mhm.
na przykład byłby profil Apollo Official, to tam miałby podpis współpraca reklamowa z Krezus
Mhm. Mhm.
My małpa
Tak.
i hasztagi tam Sacrum Sponsoring, nie jest to porada inwestycyjna.
Hekrezus. Tak by było.
Tak by było.
Ale słuchajcie, no już takie są te dzieje nasze. Wcześniej czy później bogaty król chce sobie powojować.
Bo wszystko ma, mu się nudzi, se kupił to, tamto.
Wszystko ma tak.
I nawet to.
I Krezus zastanawiał się nad wojną z Persją. I wyrocznie w Delfach, którym ufał, tak, dał poważne ta wrota zrobił i złota.
No bo dał tam poważne wota.
I te wyrocznie mu rzekły, jeśli przekroczysz Halys, to taka rzeka, zniszczysz wielkie państwo.
No.
No i problem w tym, że to zniszczone wielkie państwo okazało się jego własnym państwem.
Tak.
Morał, czytaj to, co jest napisane drobnym drukiem, nawet gdy dokument podaje ci Apollon.
Tak.
Tak.
I gdy Persowie wzięli Krezusa do niewoli, chcieli go spalić na stosie, ale król Cyrus darował mu i uczynił Krezusa swoim doradcą, bo na pieniądzach się znał.
Dokładnie. I czego nas uczy historia Krezusa?
Tak, tak. No właśnie.
Czegóż, aż czegóż.
Pieniądze mogą dać szczęście, ale trzeba zawsze czytać drobny druk, upewniając się, o jakie państwo chodzi, wyroczni,
Mhm.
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 i unikać przekraczania granicznych rzek, słuchajcie.
Tak.
Nie róbcie tego sami w domu.
To. Nie. Dobra, ale słuchajcie, bo jeśli mówimy o najbogatszych ludziach wszechczasów, musi pojawić się ten gościu, Marek Licyniusz Krasus, urodzony w 115 roku przed Chrystusem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Krasus był Rzymianinem. To nazwisko brzmi jak z Gwiezdnych Wojen, ale to był Rzymianin.
Mhm.
Nie.
Szacuje się, że jego majątek to był 1% rocznego PKB całego Imperium Rzymskiego.
To dużo.
O, dużo.
Dużo. Czyli to majątek Jeffa Bezosa, tego gościa, co ma Amazona, to jest 0,15 PKB USA.
Mhm. Aha.
Okej, czyli licząc w ten sposób, to ten gościu był 6 razy bogatszy od Bezosa.
Ten Krasus. Tak,
Krasus.
Krasus, tak, ponad 6 razy.
tak, tak.
No.
Mhm. To ile to wychodziło?
Jego majątek szacowano wówczas na około 200 milionów sestercji, co w dzisiejszych pieniądzach była równowartość jakichś dziesiątek miliardów dolarów. No nawet
O Boże.
Dziękujemy.
dziesiątków.
Nawet dziesiątków.
I
Kto by pomyślał?
Dziesiątków nawet.
tutaj myśmy kiedyś chyba o tym wspominali w historii dla dorosłych, że Krasus najlepsze pieniądze zarabiał na straży pożarnej.
No. Dokładnie.
Rzym był drewniany, wszędzie otwarty ogień, łatwo było pożar.
Tak.
Wiesz, te paleniska w domach, nie?
Dokładnie. W odcinku o historii Straży Pożarnej o tym
No tu świeczuszka, tam lampa i wiesz.
Tak, tak, tak.
mówiliśmy.
Słuchajcie, jak już się hajcowało, ale tak na potęgę, to wtedy przyjeżdżali strażacy od Krasusa, ale nie gasili.
Mhm. Nie.
Nie gasili, dopóki właściciel płonącej nieruchomości nie podpisał z Krasusem umowy kupna-sprzedaży. W sensie on sprzedawał, Krasus kupował.
No oczywiście Krasusek kupował w dobrej cenie, nie?
W najlepszej, nie?
<laughs> W negocjowaniu której pomagał mu szalejący pożar.
Tak, i kroniki piszą, że przejął tak dziesiątki domów i insul, czyli takich kamienic w centrum miasta.
Kamieni. Mm.
Tak to właśnie, zauważcie, z tymi kamienicami jest, prawda? W Warszawie sądy oddawały za 2000 kamienice 150 lat, A tutaj w Rzymie kupowano płonące nieruchomości. No samo życie, no życie, no.
Samo życie, no. Krasus też inwestował w niewolników, ale wykwalifikowanych.
A.
No nie było tak, że was nie kupował.
Czyli tylko w inżynierów.
Kupował rzemieślników, budowniczych, architektów.
Tak. No właśnie.
Zauważmy, nie kupował polityków.
Nie, ani czy tam jakichś takich gladiatorów, takich
Nie.
Nie, nie, nie.
głupot nie kupował, nie.
Jak już strażacy ugasili dom, który kupił,
Strażacy to też byli jego niewolnicy.
niewolnicy go odbudowywali i nieruchomość trafiała na rynek.
Czyli można powiedzieć, że Marek Licyniusz Krasus to był taki wczesny flipper z własną strażą pożarną.
Mhm. Genialny biznes.
Super.
Ale miał też dodatkową nogę działalności.
Jachty na Mazurach wynajmował. Z KPO.
Kopalnię srebra w Hiszpanii,
A to fajne.
No.
a po wojnach domowych przejmował majątki politycznych przeciwników.
Roztropny.
Roztropnie.
Mhm.
Lubił też wojaczkę, właśnie jest znany, to on stłumił krwawo powstanie Spartakusa.
Mhm.
To ówrze zagasił.
No miał pieniądze.
No.
Ale no on tam wziął, wiesz, on się łotał się z nimi, bitwę.
No i 6000 złapanych wtedy niewolników kazał ukrzyżować wzdłuż drogi apijskiej łączącej Rzym z Kapuą.
A mógł mieć 6000 strażaków, no ale ukrzyżował. No to akurat biznesowo
No ale to nie byli rzemieślnicy.
Czyli miał rozmach i fantazję.
słaba decyzja.
Miał.
Tak, natomiast skończył dość słabo.
Mhm.
Dlatego, że po przegranej bitwie z Partami pod Kari obcięli mu głowę i jego głowa, tego Krasusa, trafiła na dwór króla Orodesa II, gdzie robiła za rekwizyt teatralny.
Mhm. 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 No, nie, nie, to
Jak tam wydawał dziecko za mąż, czy tam żenił, no to wtedy był taki, tak, taki teatrzyk kukiełkowy, była głowa Krasusa.
tak, czyli w sztukę poszedł.
Poszedł.
Czyli można też powiedzieć, że Krasus, mimo że prywatnie kawał nieetycznego chuja,
Mhm.
Absolutnie.
został człowiekiem zasłużonym dla teatru.
Tak, do rozwoju teatru.
Tak? Tak?
Oczywiście, tak.
Kto z was tyle zrobił, co on?
Kukiełkowego.
No.
Dobra, ale jak już jesteśmy przy gościach mocno orientalnych, to teraz Mansa Musa.
Oho.
On nie jest słynny.
To jest ten, co go zabili w Króle Lwie.
<laughs>
A nie, to Mufasa, przepraszam.
Nie, tak.
To...
Jeśli myślicie, że
Też lubię. Smakuje z ryżem i sałatką Mansa Musa. Tak.
Mansa Musa.
Kurczak Mansa Musa jest Sala,
Tak.
Znaczy,
Salamaka.
Nie, a tak naprawdę
No.
jeśli nie wiecie, kto to jest, to się wstydźcie, bo powinniście wiedzieć. Według niektórych naukowców to on był najbogatszym człowiekiem w historii świata.
W ogóle ever ze wszystkich.
Tak, i Elon Musk mocno go ściga, bo tutaj przeczytałem, że Musk w tym momencie ma majątek wyceniany na 400 miliardów dolarów, a Mansa Musa według niektórych miał majątek, który dzisiaj miałby wartość około 450 miliardów
No. Aha.
Elon, nie spieprz tego.
dolarów. I Mansa Musa żył na początku XIV wieku w Afryce Zachodniej.
Goń, chłopie.
No nie jest to może miejsce, które by się kojarzyło z jakimś obłędnym majątkiem czy dostatkiem, bogactwem, ale kontynuuj.
Ale kontynuuj, kontynuuj.
Mansa Musa był władcą Imperium Mali.
A to jak
Ale pieniędzy miał duży.
Duzi.
imperium, to duzi.
Duży, duży, nie, duży.
Pieniędzy duzi.
To
Duzi.
No tak.
taki był, słuchajcie, żart natury lingwistycznej. W innych podcastach tego nie ma.
Które nie są nam obce.
Nie, a tu macie za darmo.
No bo Mali wtedy było duzi.
Mali. Zanim
Duzi było.
Duzi było.
było Mali, to było duży, tak?
Bo Mansa Musa podbił 24 miasta, w tym słynne Timbuktu, a jego królestwo rozciągało się na terenie dzisiejszego Mali, Senegalu, Gambii, Gwinei, Mauretanii, Nigru i jeszcze paru innych krajów.
Mhm.
I tu dla rozluźnienia
Czyli...
Słowacja, Czechosłowacja, tak.
anglojęzyczny żart z Timbuktu.
Mhm.
Mhm.
Johnny booked one room and Tim booked two.
Tak.
Też ciekawe.
Takie śmieszne.
Tak.
Widzicie, i języków się również można
Mhm.
I żarty
pouczyć.
W skrócie, ten pan o imieniu jak hinduskie danie
brytyjskie też są. No.
Mhm.
Masasala maka.
miał dużo hektarów.
Miał dużo.
Dużo miał, dużo, dużo.
Ło! Niezmiennie te miejsca nie kojarzą mi się z bogactwem.
No to teraz najważniejsze.
Hektary afrykańskie, no.
Czekaj, bo teraz będzie najważniejsze.
Teraz najważniejsze.
Teraz czekaj, czekaj.
I też nawiążemy do złota, bo w czasach, kiedy złoto było już wtedy walutą światową, Mansa Musa miał we władaniu połowę całego złota Afryki.
To jest tak, jakby dzisiaj ktoś z was miał w posiadaniu połowę całego światowego bitcoina.
Na przykład.
Tak.
To wtedy rzeczywiście raczej się nie zastanawiasz w Mielnie, czy brać dorsza, czy paprykarz.
Dokładnie.
Po prostu bierzesz dorsza w paprykarzu i
Tak.
Tak.
sekarzesz na kilogramy.
Nie no, jak masz połowę Afryki, to idziesz na Krupówkach na jajecznicę po 67
No.
Tak.
ziko i mówisz, proszę jajecznicę dla siebie i rodziny.
Tak.
Dokładnie.
Może z 3 jajek, nie dwóch.
No to mniej więcej taki rozmach miał pan Mansa Musa. Miał tron ze szczerego złota, który nosiło 30 niewolników.
To musieli być silni.
Mhm. Silny.
I teraz inflacja, <laughs> i teraz historia o tym, jak Mansa Musa rozkręcił inflację w Egipcie.
W tym Egipcie to...
Łobuz.
Bo chociaż miał tyle złota, to mało kto poza granicami jego królestwa o nim wiedział.
No tak, bo to nie było ani Instagrama, nie było
Mhm.
Nie było.
TikToka, nie było, że
Tak.
No.
tak powiem, książek przygodowo-rozbójniczych.
Nie było.
Mm.
To nawet na naszą klasę jeszcze wtedy było, o Jezu, ile było czekania na ten portal.
Mm.
Tak, więc pan Mansa Musa mówi, idę w podróż do Mekki.
Ludzie, czy gadu-gadu.
To było jakieś 5000 kilometrów.
Tak, a tych 30 niewolników, co mu dźwigało tron, mówi tak, kurwa, ty idziesz.
<laughs> No ty, tak, kurwa, ty idziesz.
<laughs>
<laughs>
On ze sobą zabrał, i oprócz tych 30 niewolników od tronu, i tu się trochę obliczenia naukowców rozjeżdżają, ale między 20 a 70 tysięcy ludzi <laughs> szło z nim.
No. A żeby se wszyscy chłopo poszło na pielgrzymkę. Bardzo, bardzo porządne.
Żeby se wszyscy ponosili tron. Bo to
Dokładnie.
Tak. I
A my narzekamy, że pielgrzymki chodzą z
był zaszczyt.
no, od razu mówię, 1/3 wycieczki zginęła po drodze przez Saharę.
całej Polski.
Ale co użyli all inclusive, to ich.
No.
Nie, przepraszam, bo all inclusive to się zaczęło w Egipcie. To tak, dlatego, że w samym Kairze w ogóle, bo oni tam doszli, to ten Mansa Musa zabawił 3 miesiące.
Aha, no tak, no faktycznie.
Jak pielgrzymować to porządnie, prawda?
No.
I przepuścił tam, w tym Egipcie, tyle złota, że jego wartość spadła, a Egipt przez 10 lat musiał się zmagać z inflacją.
Mhm.
Ci gościu, czy co to były za 3 miesiące? To
Jakie to jest all
Tak.
Dubaj to jest
inclusive.
To jeszcze przed lata na egipskich targach można było usłyszeć: tanie złoto, my friend,
małe miki po prostu.
Tak.
special price for you, tanie niż w Biedronce, doda do elektroda, teściowa, ty stary rowerze.
Tak.
To właśnie z tamtego czasu pochodzi.
Chodzi, no.
Ale Mansa Musa po tej wycieczce uzyskał to, czego chciał, czyli rozgłos, stał się symbolem bogactwa.
Tylko trochę słabo, nie mówi się bogaty jak Krezus, a nie bogaty jak Mansa Musa.
No, bo wtedy mało billboardów było, wiesz,
Mało.
Tak.
wykupił. A jak wrócił, to on inwestował w kulturę i religię, budował meczety, uniwersytety, ściągał uczonych i miasto Timbuktu stało się jednym z największych centrów nauki w średniowiecznym świecie.
O.
Aha.
No.
Aż chciałoby się zapytać słowami gościa od karton gipsu. Kto to panu tak Kto to panu tak...
Tak by się chciało zapytać.
Jak to się stało, że jakoś dzisiaj o Mali w kontekście pieniędzy nie mówimy?
Ale wiesz, bo gość miał smykałę, gość miał dar Boży, prawda?
Popatrz.
Mhm.
I Mansa Musa zmarł mając lat 57, czyli na tamte czasy to i tak był mocno posunięty w leciech, a królestwo jego odziedziczyli i złoto całe synowie.
To
Niech zgadnę, wszystkie pieniądze poszły na dziewczyny, lasery i pleśniowe sery.
mniej więcej.
No, dla lasery może nie,
Nie, nie.
Mniej więcej imperium ojca rozbili na kawałki, jakiś czas później nie było czego zbierać.
pleśniowe sery tak. I tutaj uwaga, czego nas to uczy?
Czego?
No.
No czego?
Żeby przepuszczać wszystko za życia.
O!
I to nawet na głupoty. Pantofle.
Kapcie z piętą.
Tak.
Mm.
Ładny zestaw porcelany.
Tak.
Gustowny prodiż.
Bo jak nie ty, to synkowie i tak to wszystko na równy mak.
Z takimi rzeźbionymi.
Miej przed śmiercią se kup dobre pantofle ładne.
Tak, tak.
Ponoś se.
Takie wnioski, tylko.
Albo se nie noś. Jak już masz takie ładne pantofle na starość, takie ładne, to nie noś,
Dobrze.
Trzymaj.
to co se zostaw, żeby to było jako trumniaki.
Przenieśmy się z powrotem do Europy.
Dobrze.
W zasadzie już do epoki renesansu.
Aha.
Bo na kontynencie zaczynały się zmiany.
No.
Prawda? W wielu krajach.
W wielu krajach powstawały banki, a kupcy bogacili się na handlu.
Tak. Na handlu.
No tak.
I już nie było tak, że władca jest zawsze najbogatszy.
Mhm.
O, skończyły się te czasy. Wielu, w cudzysłowie, zwykłych ludzi stawało się bogatszych niż królowie.
No tak.
Na przykład byli tacy Medyceusze, prawda?
Tak.
Sforcowie
To no.
Sforcowie też byli.
też byli.
Ale jednym z najbogatszych ludzi w Europie był Jakob Fugger. Albo Fugger, bo to...
Okej, a co on robił?
On różne rzeczy, różne rzeczy.
Pochodził z Augsburga. Głównie.
Aha, no to fajne.
Bardzo dużo przez całe życie oddychał.
Tak.
To też ciekawa rzecz, dobrze.
To nie przestał, ani na moment nie przestał, dopiero na końcu.
Tak.
Okej. Pochodził z Augsburga i co z nim?
Burga. A jego rodzina początkowo zajmowała się przemysłem tkackim.
Dokładnie. To dobrze sobie radzili, osiągali całkiem fajne zyski.
Tkali tam. Tak.
I jeszcze przed narodzinami Jakoba Fuggera byli jednymi z najbogatszych mieszkańców Augsburga.
Tak.
A no to jak rzeczywiście jesteś synem najbogatszych ludzi, to łatwo jej zostać najbogatszym człowiekiem.
No łatwiej, łatwiej, bo to rzeczywiście.
Ale słuchajcie, nie było tak hop siup trala, nie?
Aha.
Sam Jakob początkowo nie wiedział, że zostanie jednym z najbogatszych ludzi Europy. Zresztą <laughs> Logiczne, skąd miał wiedzieć, skoro był w młodości dzieckiem.
No kiedyś było tak samo jak w czasach współczesnych, że najpierw ludzie byli dziećmi, a dopiero potem byli młodymi ludźmi.
Tak, to tak się dzieje.
A dopiero potem ludźmi.
No. On początkowo chciał zostać duchownym i zaczął nawet studiować, tak, i zaczął studiować teologię, ale ostatecznie porzucił tę ścieżkę rozwoju i zajął się interesami.
A to też, czyli też chciał w pieniądze iść.
Ale ten no.
A to na przykład nie przyszło mu do głowy, żeby to połączyć?
No nie.
Właśnie.
Że przecież jako duchowny mógł prowadzić interesy i dodatkowo, nie wiem, zbierać na nowy dach, na nową wieżę w kościele czy coś takiego.
No jak klasyczny polski szanowny proboszcz.
Tak. Na przykład dzwon.
Dokładnie.
Powinien był wziąć przykład z niektórych naszych duchownych,
Dzwon.
No.
No mówię, no.
prawda?
Mm.
Ale nie mógł. Nie mógł, bo żył wcześniej. Miał pecha.
Słuchajcie, w każdym razie pan Fugger wraz z braćmi zaczął prowadzić rodzinną firmę i trzeba powiedzieć, że był w tym naprawdę bardzo dobry.
Co więcej, i on zaczął się interesować przemysłem wydobywczym.
To chodzi o wydobywanie.
Tak, z ziemi różnych takich rzeczy. Kupował kopalnie, co przynosiło mu olbrzymie zyski.
I teraz uwaga, w tym momencie w naszym podcaście będzie polski wątek.
Mm.
W 1495 roku pan Fugger założył spółkę z Janem Turzo, rajcą krakowskim, który to przez pewien czas nawet był burmistrzem miasta Krakowa.
Mm. Mm.
No?
Proszę.
No.
Spółka nazywała się Ungarische Handel, czyli taki handel węgierski,
Mhm.
Aha.
Mm.
i zajmowała się <laughs> handlem, <laughs> ale też wydobywaniem miedzi.
<laughs> Tak, no bo czym? No. Mm.
I ta spółka na kilkadziesiąt lat zdominowała europejskie rynki.
Czyli można powiedzieć, że jak zwykle przyczyniliśmy się do powiększania majątku Niemców.
Tak, bo to z Krakowa firma, ale
Tak, o rajcach.
A może jakieś dodatkowe reparacje za to?
zysk szedł do Reichu.
No, no.
No podrzućcie politykom, jeżeli ich znacie.
Ale Fugger nie tylko inwestował w przemysł tam górniczo-hutniczy, wydobywczy, pożyczał też pieniądze wpływowym ludziom w Europie.
Nie.
A, jest biznes.
I wśród jego klientów znalazł się Zygmunt Habsburg, książę Tyrolu, oraz Maksymilian I, późniejszy cesarz.
Mhm. Mhm.
Ale byli też papieże i inne wpływowe osoby.
Proszę.
No i w 1511 roku on, ten Fugger, został wyniesiony do rangi arystokraty Świętego Cesarstwa Rzymskiego.
A on, nie wiem, w politykę nie chciał iść?
A. Mhm.
Znaczy można powiedzieć, że chciał iść, interesował się, no.
Interesował się też polityką i można powiedzieć, że ingerował w wybory, bo w 1519 roku pomógł w wyborze Karola V Habsburga na cesarza.
O.
Wydał ponad 500 000 florenów na łapówki dla elektorów, którzy wsparli jego kandydata.
Ale to potem się jakoś Habsburg mu odwdzięczał, czy nie? Bo on
A ja,
Ale...
to zrobił tak dla kraju i dla...
tak. Ale patrzcie, ale zanim o tym powiem, to miło zobaczyć, że pewne tradycje nie umierają, nie?
No.
I trwają do dziś w wielu, <laughs> nie przymierzając krajach, nie?
Dokładnie. Jakaś gałąź przemysłu wesprze rząd w wyborach, bo potem rząd wesprze gałąź.
I wrócę do tego, co spytałeś, bo Karol miał w tym, bo znaczy ten Fugger miał w tym interes, Bo Karol był też królem Hiszpanii.
No. Aha.
Więc ten Fugger przypomniał uprzejmie cesarzowi, komu ten zawdzięcza koronę, prawda?
Okej.
No i dzięki temu zdobył dostęp do bogatych złóż na Półwyspie Iberyjskim. Tak?
Także Karolku, dostałeś kopalnię ode mnie, to teraz pora, do korony ode mnie, pora na troszeczkę kopalni od ciebie dla mnie.
Znaczy, pani... Tak, no.
No rzeczywiście.
Ktoś mógłby pomyśleć, że tego gościa interesowały jedynie pieniądze i własny interes, ale okazuje się, że on też, z tego co wiem, nie wiem, inwestował i wkładał pieniądze w jakieś takie dobre cele.
Mhm. No mógłby. Dobre cele. No, tu można powiedzieć, że był patronem artystów.
Aha.
Wspierał między innymi Albrechta Dürera.
No ale też fundował wiele, wiele przybytków dla ubogich, na przykład i bezdomnych.
Mm.
W 1514 zakupił część Augsburga i wybudował tam jedną z pierwszych w ogóle dzielnic dla ubogich.
Mm. Mm. No i schronienie mogli tam znaleźć ludzie, którzy nie ze swej winy znaleźli się w beznadziejnej sytuacji finansowej.
A tutaj mam ciekawe, że żeby się nie czuli źle ci ubodzy, to płacili symboliczny czynsz oraz mieli odmawiać modlitwy za Fuggera i jego rodzinę.
Prawda? Przegrali w kartę czy coś.
I co ciekawe, ta dzielnica Augsburga istnieje do dzisiaj, a zasady jej funkcjonowania się nie zmieniły.
Hmm?
Mieszkańcy płacą czynsz w wysokości 88 eurocentów za mieszkanko.
Niesamowity facet.
Czyli patrzcie, może nie został duchownym, a zrobił dla ludzi więcej niż nie jeden hierarcha kościelny tamtych czasów.
Przeurocze, nie?
Tamtych czasów, tych czasów.
No.
Kto to zgłębi? Kto to zgłębi? Chyba tylko koparka mentalna, której nie mamy.
Głębokie.
Pięknie powiedziane. Natomiast po tej jakże głębokiej refleksji pomówmy teraz o człowieku, który pierwszy w historii osiągnął status miliardera w dolarach.
O.
Gdyby jego majątek przełożyć na czasy współczesne, na początek XXI wieku, to jego majątek byłby wart 340 miliardów dolarów.
Czyli prawie tyle, co Elon Musk.
Dokładnie.
Mówiliśmy, jego majątek około 400 miliardów,
400, tak.
Mm.
a to dużo, a to dużo.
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 I jemu też tak coś czuję, jajecznica na Krupówkach za 67 nie bolałaby go.
Nie
Nie.
Nie, nie.
czułby tej ceny w smaku.
Czy dorsz nad morzem.
Ale ów człowiek zaczynał, jak my, normalnie, klasycznie, od szukania pracy.
Mhm.
I szukał, piszą kroniki, przez 6 dni w tygodniu, przez 6 tygodni.
I?
I w końcu znalazł.
O.
Został pomocnikiem księgowego w firmie handlującej płodami rolnymi.
Mhm.
Pracę dostał 26 września 1855 roku i pierwszą pensję dostał pod koniec roku, to było $50.
Mhm. A, ale ale jak z $50 zrobić miliardy?
W 3 miesiące tyle zarobił. No,
No najpierw będąc tytanem pracy, robi od świtu do nocy, tak, za 50 centów na godzinę.
dokładnie.
I on odkładał każdy grosz, a gdy tylko odłożył i mógł, John Davison Rockefeller zajął się handlem.
No.
Deko handlu jest lepsze niż kilogram pracy, jak mawiała jedna baba na targu w Rzeszowie.
No, dokładnie.
Dokładnie.
Pod halą targową.
3 lata później z kolegą Maurice'em Clarkiem JDR założył spółkę handlującą spożywką i zarobili $4400. Miał wtedy 19 lat.
A to było kupę kasy w tym
No.
To nie, to bo naprawdę. To ja w tym wieku, jak miałem 19 lat, to wciąż oddawałem butelki do skupu, żeby móc sobie kupić Taką kolejną butelkę, ale też bardzo pięknie, mając długie włosy, grałem na gitarze.
czasie, tak. Okay. No, widzisz, każdemu Bozia daje inaczej.
To tak, tak.
Każdemu inaczej. I jest w tym jakieś piękno.
Słuchajcie, i Rockefeller już miał $4400 tam po 3 latach, prawda? Handlował, handlował, tanio kupował, drożej sprzedawał, a aż w jego rodzinnym Cleveland pojawiła się ropa naftowa, no i Rockefeller wszedł w ten biznes.
No. A wybuchła w tamtym czasie wojna północ-południe.
Tak, wszyscy się tłukli.
Tak, ale Rockefeller nie poszedł walczyć, bo stać go było na wynajęcie zastępstwa, czyli najemników.
No właśnie, Niku.
To kilku ich kupił i ci się bili.
Tak.
Też roztropnie.
No.
Mądre?
No i on założył, zamiast walczyć, założył rafinerię, potem drugą i kolejną.
Mądre.
I rok 1865 firma Rockefellera zamknęła z obrotem 1 200 000 dolarów.
Czyli to jest 10 lat po tym, jak dostał pierwszą robotę.
Tak.
No.
Słuchajcie, czyli teraz tak, mawiał, cytuję, że sukces przychodzi dzięki otwartym uszom i zamkniętym ustom.
Mhm.
Aha.
Czyli nigdy, nigdy nic nie mówił, co robi, zawsze chciał wiedzieć jako pierwszy, co się...
Tylko dlatego ja, robiąc felietony, jestem biedny.
Tak.
Tak.
Mhm.
Zawsze chciał wiedzieć pierwszy, co się dzieje. I teraz tak, taki przepis na sukces. On reinwestował zyski, pożyczał pieniądze i je inwestował i obniżał koszty.
Aha.
I uwaga, w 1868 roku jego przedsiębiorstwo było 13 lat po rozpoczęciu pracy, było największą firmą świata.
Bo ja mam zamknięte uszy, a otwarte usta w pracy.
To na odwrotnie niż Rockefeller.
To nie, to masz w ogóle, to nic z ciebie nie będzie, to jest koniec.
Czyli czekaj, miał największą firmę na świecie 13 lat po tym, jak został pomocnikiem księgowego od handlu warzywami.
Nie.
Dokładnie.
No.
Okej.
No.
No.
Bo on miał tą firmę Standard Oil.
No tak.
Dokładnie.
Oj, Standard Oil posiada własne magazyny, rurociągi, cysterny oraz sieć punktów sprzedaży.
Mhm.
Wszystko od wydobycia po dotarcie do klienta.
Tak se to wykombinował Rockefeller.
Taki niby monopol, nie?
Ale dodatkowo chemicy Standard Oil wynaleźli ponad 300 produktów na bazie ropy naftowej, od wazeliny kosmetycznej, przez gumę do żucia, po lekarstwa.
Czyli wiecie, komu to zawdzięczacie.
No.
Natomiast, no właśnie, Rockefeller i jego firmy weszły w produkcję farmaceutyków
Mhm.
Mhm.
i to niektórzy piszą o nim jako o ojcu Big Pharmy.
Mhm.
Czyli to taki...
Takiej wielkiej farmy, tam hodowano zwierzęta.
Nie, czy to taki tata samozło, wiesz, czyli cały ten biznes związany z leczeniem
Aha.
Farmaceutyczny.
człowieka, to jest właśnie to tam tkwi
Mm.
I teraz tak.
korzeń jego.
W latach 70. XIX wieku Rockefeller wydobywał i przetwarzał 90% ropy w USA.
Ale całej.
Mm.
Wykupił albo przejął wszystkich konkurentów.
No.
Słuchajcie, i tak się właśnie robi olbrzymie, gigantyczne, wielkie pieniądze w krótkim czasie.
No. Dokładnie.
Macie tutaj w tym podcaście, można sobie to przewinąć, puścić jeszcze raz, gotowy przepis.
Mm. Tak.
Nie dziękujcie,
Dokładnie.
Korzystajcie, powodzenia.
korzystajcie, po prostu bawcie się.
Tak.
Idźcie w złoża ropy naftowej.
Ale czekajcie, bo czy Rockefeller to jest polskie nazwisko? No nie jest.
Nie.
Nie, to nawet tak troszeczkę tchnie Niemcem.
Czy Mansa Musa brzmi po polsku?
Nie, no
Nie brzmi,
Nie brzmi.
nie.
No.
nie brzmi, ale my jako Polacy też się mamy czym pochwalić.
No.
To nie jest tak, tak.
Tak?
Mamy rodzimych bogaczy, to znaczy mieliśmy na przykład Karol Jaroszyński.
Coś wam to mówi?
Tak, to mi to mówi, bo to jest syn starego Jaroszyńskiego i starej Jaroszyńskiej.
Dokładnie. No.
Wspaniały, wspaniały człowiek.
Tak, tak,
Wspaniale, <laughs> wspaniale.
No, starzy też wspaniali ludzie,
tak, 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 tak.
No więc Karol Jaroszyński był najbogatszym Polakiem w historii.
naprawdę.
Jego majątek w najlepszym momencie, przeliczając na dzisiejsze, wynosiłby jakieś 200 miliardów złotych.
To jakby się mijał z Rockefellerem w korytarzu, to spokojnie mógłby usłyszeć: o, dzień dobry, panie Karolku,
Tak.
Tak, <laughs> dokładnie,
co tam u pana, panie Karolku, nie? Czy napije się pan tutaj
Tak, tak, tak.
dokładnie.
Tak, tak, Rolku, tak, tak.
płynu, panie Karolku, no?
Jaroszyński urodził się w Kijowie i zbił majątek, kiedy Polski jeszcze nie było na mapach, ale miał co inwestować, bo pochodził z polskiej rodziny bardzo bogatych właścicieli ziemskich.
Aha.
Mhm.
Tak, oni dodatkowo mieli bardzo dużo kontaktów wśród najwyższych sfer rosyjskiego dworu.
Mm.
Ale nie dlatego o nim mówimy, nie. Bo po prostu niektórzy u nas w kraju uważali, że czego się nie dotkną, to to się zmieniało w złoto.
Jak Midas.
Taki polski Midas dokładnie.
No.
Ja tutaj mam wynotowane, że w 1909 roku w kasynie w Monte Carlo wygrał 774 kg złota.
W mordę. Udało mu się wygrać w kasynie taką kasę?
Miał wtedy... Tak, miał wtedy 32 lata.
No to rzeczywiście to stać cię już wtedy bez kredytu, na kawalerkę w Warszawie i to taką, nie, że patrzysz, że jest
Tak.
Nie, nie, nie,
śmietnik, nie,
Nie.
nie.
tylko masz metraż.
Mm.
O, taką masz.
Nie tak, że wchodzisz i drzwiami strącasz doniczki z okien, nie.
Nie, ale chyba podejrzewam, że nie tylko na kawalerkę.
No nie, nie tylko. On zainwestował kasę, tą, którą miał od rodziców i tą, którą wygrał, w cukrownie, fabryki, kopalnie, banki.
Mm.
A jak wybuchła pierwsza wojna światowa, to jego zyski jeszcze się potroiły, bo zarabiał na dostawach dla carskiego wojska.
O.
Jak to mówią, to bogatemu to nawet i byk się ocieli, prawda?
Dokładnie tak mówią.
A biednemu zawsze wiatr w oczy i jeż w odbyt.
Tak, zawsze.
Zawsze.
Zawsze, zawsze. I uwaga, Jaroszyński miał 53 cukrownie w pewnym momencie, rafinerie, kopalnie, stalownie, towarzystwo kolejowe, towarzystwo żeglugowe,
To dużo.
O Boże.
fabryki,
Towarzyski facet.
No.
większościowe udziały w 12 bankach.
Czyli jeżeli w Moskwie albo w Petersburgu kupowałeś bułkę, to mogłeś być pewien, że jakaś tam kopiejka trafia do kasy Jaroszyńskiego.
Mhm.
Tak.
Tak, i on potrafił w Monte Carlo przegrać w jedną noc równowartość kilkudziesięciu milionów złotych.
To fajnie.
Organizował bale, utrzymywał aktorki.
To ładnie z jego strony.
On miał wrażenie w pewnym momencie, że kasa nigdy się nie skończy.
A nie mógł być co dobrego i wspomóc sprawę polską?
Ale czekajcie, poczekaj, ale nie da się przehulać 200 miliardów złotych. Nie mówcie mi, że się da.
Przehulać? No pewnie nie.
Pewnie nie.
Nie.
Przehulać nie, ale nadeszła rewolucja bolszewicka.
Aha.
O.
I Jaroszyński, bankier carskiej elity, musiał uciekać. Bolszewicy przejęli banki, majątek.
O.
I nagle tak to się podziało, że najbogatszy Polak świata został z jedną walizką.
Mhm.
Mm.
Tułał się po Europie, pożyczał kasę od znajomych i skończył Na Powązkach.
Ale ty pytałeś, czy nie mógł zrobić czegoś dobrego. No, na przykład Katolicki Uniwersytet Lubelski, to jest, ufundował właśnie Jaroszyński.
Dla sprawy polskiej. A ówrze,
Tak, więc na jego grobie na Powązkach jest napisane fundator Katolickiego
A,
Ale to porządny człowiek.
Uniwersytetu.
To najporządniejszy z tych wszystkich.
Skończył na Powązkach.
Tak.
Tak.
Ale jaki z tego wniosek? Bo wiadomo, że historia dla dorosłych słynie z cennych wniosków.
No. Dlatego wiele osób nas ogląda.
Jaki byśmy wysnuli wniosek?
Otóż bez względu na majątek, bez względu, każdy skończy na tych czy na innych Powązkach.
Mhm.
No.
Fajny taki.
Nieważne, ile tam masz tej kapuchy.
Lubimy te takie pozytywne zakończenia i
Tak.
No takie jest życie, no.
pozytywne wnioski.
Nie, no bo słuchajcie, bo jak to mówią mądrzy ludzie, jaka jest różnica między biednym a bogatym?
No.
Jaka?
Nie? Jest tylko taka, że bogaty więcej nie weźmie do grobu.
Czy więcej zostawi po sobie.
Mhm. I tym optymistycznym akcentem kończymy na dzisiaj.
No.
Znaczy, no bądźcie bogaci, no co wam będziemy dużo mówić, no.
Tak. Tak, bogaci się czy coś.
Czy coś. No kilka wam takich protipów,
Konkretnych
Tak.
jak zarobić, powiedzieliśmy, więc żebyście tylko wiedzieli.
pomysłów macie.
Słuchajcie, jak będziecie mieli nadwyżki, to nie wiem, no to na radiowców bez cenzury można.
Dokładnie.
Tak, tak.
Czy słuchajcie, niewolnicy, straż pożarna, złoto, ropa.
Tak.
Banki.
No, polecamy. Radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław o dżinsowych oczach oraz Jan Olbratowski, syn rzeczonego, tu Tomasza.
Aha.
Tak się złożyło.
Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górze i ogólnie takie.
I znajdźcie nas na mediach społecznościowych.
Dziabcie po wszystkich fifaraszkach, jakie wam się tam trafią na ekranie.
No, tak. I po dzwonku. Di, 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 di.
No i tak się, no właśnie.
Mhm.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy. To była historia dla dorosłych.